Witam serdecznie, moim gościem Patryk Lorek, Drez-Bud Długołęka.
Witam serdecznie.
Patryk, pokazaliście dzisiaj niesamowity charakter, niesamowitą wolę walki. Pokonujecie wielki, wielki naprawdę Tylicki, chociaż w tym sezonie wyniki troszkę inaczej wskazują, ale dalej jest wielkim Tyliczem. W wyniku 4-1 zrobiliście 5-4. Jak się to robi?
Tajemnica tkwi w tym, że legendarne zgrupowania, jak kolega w poprzednim wywiadzie mówił w Rytrze, świeże powietrze sprzyja, także to daje wyniki.
Dzisiaj po meczu niesamowity napływ endorfin do waszego mózgu, bo rzeczywiście dzisiaj szalaliście hucznie. Aplauz niesamowity. Chyba cieszy taka wygrana. Musi.
Cieszy tym bardziej, że z Tyliczem, który, jak wiemy, osiągał wiele w tej lidze. W tym sezonie nie idzie im, no ale daliśmy radę, podołaliśmy zadaniu, więc wygrywamy koniec końców.
Co zrobiliście w przerwie, że potrafiliście tak swoją grę odmienić?
Stwierdziliśmy, że zagramy mniej defensywnie niż w pierwszej połowie. Przyniosło to efekt. No, bądźmy szczerzy, ułatwiła nam trochę grę dwie czerwone kartki dla rywali, ale koniec końców wygraliśmy, więc...
Na ile takie mecze mogą wam tutaj pomóc, już nie tylko mówiąc o pucharze, ale też w lidze, bo jakby na to nie patrzeć, jedziecie teraz na siódmą kolejkę, która już za kilka dni w poniedziałek. Na pewno z hura optymizmem, że można góry przenosić.
A, nie bądźmy tacy hop do przodu, bo to nigdy nie wiadomo. Przed nami jeszcze 3 mecze w lidze. Mamy nadzieję, że wygramy i mamy nadzieję, że znajdziemy się w górnej piątce, żeby powalczyć chociaż o awans.
Z takiego meczu z Tyliczem można wyciągnąć jakieś fajne dodatkowe wnioski, wartość dla swojej gry?
Można, dużo wniosków. Przede wszystkim tego, że nie trzeba grać lagi do przodu, tylko można poklepać trochę piłką i zdobyć jakąś piękną bramkę z akcji, z gry, a nie z przysłowiowej lagi.
Serdecznie gratuluję, bo naprawdę zrobiliście ci kapitalny wyczyn. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.